Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaprosił w niedzielne przedpołudnie najmłodszych na spektakl o Bolku Chrobrym. Opowieść o małym chłopcu, który został królem, była barwna i zabawna, a momentami płynęły z niej mądrości, które zawsze dla dzieci mają wartość edukacyjną.
Dzisiaj zaprosiliśmy Teatr Kulturka z ich nowym spektaklem, który w ogóle ma premierę w Gnieźnie. Czy w koronie jest do twarzy? Długo czekaliśmy na ten spektakl, bo jest to opowieść o pewnym Bolku, czyli Bolesławie Chrobrym. Będzie to przedstawienie postaci, która jest w wieku uczestników, którzy tutaj dzisiaj przyszli. I właśnie w ten sposób chcemy opowiedzieć najmłodszym, jak ten Bolek został dzielnym królem i bohaterem i dlaczego właśnie tak, tego, tak te losy jego się potoczyły. Także mam nadzieję, że w sposób przyjemny i mocno angażujący widzów opowiemy o tym, jak to było tysiąc lat temu.
Dawno, dawno temu, bowiem w jedenastym wieku, żył tu chłopiec bardzo fajny, co był już w szkolnym wieku. A że mama jego w ciąży, och, miewała wiele <clears throat> kolek, to z miejsca małemu księciu nadano imię Bolek. Od czego się wszystko zaczęło? Ha! Zaczęło się od narodzin. W dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w Grodzie Gnieźnieńskim. No już, cichutko, już, już, już. Czy ktoś potrafi go uciszyć? A no tak, nie ma przy nim rodziców. Najważniejsi są rodzice. Jego tata miał na imię Mieszko. Był dumnym władcą ziem polskich. Nieustraszony, waleczny i sprytny. Mama jego zaś Dobrawa była piękną i mądrą kobietą. Cieszyli się, radowali, że urodził się synek, bo w rodzinie rządzącej bardzo ważnym było, żeby urodził się syn. Dlaczego? Żeby mógł potem rządzić. Cieszyli się rodzice. <laughs> Cieszył się cały gród gnieźnieński i ktoś jeszcze.
Jaki był Bolesław Chrobry, gdy był małym chłopcem?
Na pewno był fikuśny i taki, że chciał już być dorosły i chciał już wychowywać się razem z tatą, a dawniej było tak, że najpierw wychowywano się z mamą, a trzeba było swoje odczekać, żeby móc w ogóle zacząć uczyć się takich poważniejszych rzeczy. Więc Bolesław już nie mógł się doczekać.
A skąd wziął się pomysł na ten spektakl? Skąd czerpaliście inspirację? Jak go przedstawić?
Ehm, inspiracje czerpaliśmy z wielu źródeł, przede wszystkim od ludzi, którzy w średniowieczu gdzieś tam się, na średniowieczu się znają i E, Też muzyk, muzycy, którzy z nami przybyli, też mają ogromną wiedzę, także zewsząd zbieraliśmy e, informacje, a potem zebraliśmy to w taką fajną fabułę, żeby dzieci w ogóle mogły chcieć poznać i uczestniczyć i bawić się razem z nami e, właśnie w takiej historii, która jest e, ważna dla nas, bo znajdujemy się w Wielkopolsce i dlatego chcemy ją tutaj przedstawić, a działamy też na terenie Poznania, Gniezna i wielu innych e, miast, więc myślę, że jest to interesujący temat dla wszystkich.
Ten Bolek, młody człowiek, już wtedy jako dziecko miał wiele przygód?
Myślę, że tak. Jego mama miała wiele kolek, więc się śmiejemy, że dostał imię Bolek. I, i od dziecka gdzieś tam myślę, że miał wiele przygód, wiele towarzyszy i na pewno będzie miał dwóch towarzyszy, które są zwierzętami, przynajmniej w naszym przedstawieniu.
A czego dzieci od Bolka będą mogły się nauczyć w, w tym spektaklu?
Myślę, że odwagi na pewno, tego, że e, warto walczyć e, o swoje jakby cele. E, Myślę, że celem Bolka było to, żeby stać się dobrym władcą i być takim jak tata. E, I też historia o świętym Wojciechu, myślę, że w pewien sposób nie była też przypadkiem, ale była i dobrym czynem, i uhonorowaniem człowieka, który zrobił piękne rzeczy.
O, co ty tam niesiesz?
Ja? Nożyce.
E, dlaczego?
No bo, bo chcę pomóc.
Chowając nożyce?
No tak, bo dziś mają być postrzyżyny.
Postrzy co?
Postrzyżyny, czyli kiedy chłopiec osiąga wiek siedmiu lat, wtedy obcinają mu włosy i nadają nowe imię.
A, to chyba dobrze.
No nie, bo przestaje nim się zajmować mama, a, a zaczyna tata.
No to chyba dobrze.
No nie, bo boję się, że kiedy wyruszy na wyprawę razem z tatą, to coś może mu się stać. A ja bym nie chciała.
E, ja też bym nie chciał.
No, no to pomóż mi.
Nie, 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 nie można tak robić. Ludzie są dla nas dobrzy, a ty, ty chcesz im robić takie psoty?
Ale zastanów się. Bolkowi nie może się nic stać. Obiecaliśmy, że będziemy go pilnować.
O, nie wiem, muszę się zastanowić. Stresuje mnie to, ale masz rację. Nie może mu się nic stać. Schowajmy nożyce, prędko!
No dobra, no to ja pierwsza. No nie, Nie pchaj się!
ja pierwszy. No nie, ty się nie pchaj.
Prędko, chowamy pod miotłę.
No tak. Tego dnia miały odbyć się postrzyżyny. Chłopiec miał się stać dorosły i nauczyć się już poważnych rzeczy. Ale nie mogło dojść do tego zdarzenia, bo cały gród gnieźnieński szukał nożyc.
Spektakl w MOK-u obejrzało około pięćdziesięcioro dzieci z rodzicami i dziadkami.
Dopiec, doprawić, bo jest...